Wbijajcie na acmc Aternos mi, no, jeszcze krzyżyk. Aternos.me krzyżyk aternos.me. Zapraszam na serwer aternos.me. O, taki serwerek. Jeszcze nie dokończony, ale zapraszam. Tutaj będzie jest no miotki, można miotki zdobywać, później na itemy. No, zapraszam na ten serwer. Jest fajny. Pokażę wam jeszcze IP. O, takie. O. Aternos acmc krzyżyk aternos.me. Zapraszam.